I tak jak już praktycznie co sesji rozmawiamy o budżecie w taki czy inny sposób, być może tam jakaś sesja była, która nie powodowała e, zmiany uchwały budżetowej, co niemniej jednak nie dało się jakby przejść obojętnie wobec budżetu i o nim nie rozmawiając. Tak i tutaj no, widzimy, jest tego trochę, a głównym jakby takim motywem zmiany budżetu czy poszukiwania pewnych pieniążków była wcześniej podjęta uchwała o udzieleniu pomocy powiatowi. Czyli te osiemdziesiąt siedem, prawie osiemdziesiąt osiem tysięcy musieliśmy w budżecie znaleźć, mimo że tych pieniążków nie ma, tak szczerze mówiąc, a na koniec to sami jakby dojdziemy do wniosku, nie będę już mówił, czy pieniądze są, czy nie, tylko powiem, co jeszcze mamy w pamięci, w jakich sprawach jesteśmy jakby dłużnikiem w stosunku czy do swoich jednostek, czy, czy nawet jeszcze do, w stosunku do budżetu. I tak, tak jak, jak w większości uchwał, raz na plus, raz zwiększamy dochody, raz zmniejszamy i później zmniejszamy wydatki, zwiększamy wydatki, tak i w tej. No, jest to standardowa, że tak powiem, bardzo tradycyjna, yy, tradycyjny projekt uchwały. Pierwsze, zwiększa się dochody budżetu gminy o kwotę trzydzieści sześć tysięcy czterysta siedemnaście złotych dziewięćdziesiąt jeden groszy. I teraz z czego te zmiany wynikają? Z dotacji celowej otrzymanej z budżetu państwa w ramach rządowego programu pomocy uczniom, tak zwana wyprawka szkolna na dwa tysiące jedenasty rok. Takowy program on już od kilku lat funkcjonuje yy, i z tym, że co roku pogarszają się jakby warunki. No, yy, jeszcze dwa lata temu było tak, że chyba jeszcze i w ubiegłym roku, jak dobrze pamiętam, że sto procent te pieniążki, które gmina otrzymywała, mieliśmy prawo wydawać, znaczy nawet i obowiązek wydawać, bo, bo jeśli nie wydane, to musielibyśmy zwracać, a w tym roku już jest jakby po raz kolejny, że udział gminy musi być i do tego my musimy dwadzieścia procent dołożyć swoje. Drugie, dotacji celowej otrzymanej z budżetu państwa na przeprowadzenie spisu powszechnego ludności i mieszkań. Kwota trzydzieści tysięcy osiemset siedemdziesiąt. Jesteśmy już jakby po zakończeniu, z końcem czerwca, jesteśmy po zakończeniu tej całej operacji. Trwało to trochę tam i przygotowanie i tak dalej, i tak dalej. Jest to dotacja celowa na sfinansowanie całej tej, tej, tej procedury spisu ludności i mieszkań. Dalej, nadwyżki środków obrotowych Zakładu Gospodarki Komunalnej. I to jest jakby stan środków obrotowych na koniec roku. Teraz wynika to ze sprawozdań. W przychodach nie było to ujmowane, w związku z tym teraz musimy, czyli obowiązkiem zakładu jest na koniec czerwca rozliczyć się z budżetem. Jeśli im zbywało coś, to winni do budżetu oddać. Oczywiście to tam nikt tej żywej gotówki nie przynosi, ale W księgowości jest to uwzględnione. No, no jest to tak jakby zapis, jakby żywa gotówka była. osiemnaście tysięcy czterysta sześćdziesiąt siedem złotych dziewięćdziesiąt jeden groszy. I razem to daje kwotę trzydziestu sześciu tysięcy czterystu siedemnastu złotych dziewięćdziesiąt jeden groszy. Drugie, zmniejsza się dochody, żebyśmy tutaj no, nie, nie cały czas nie pompowali budżetu. Na minus jest kwota większa, sto osiem tysięcy dwieście szesnaście. I znowu z czego to wynika? Yy, dotacji celowej otrzymanej z budżetu państwa w ramach Narodowego Programu Przebudowy Dróg Lokalnych na dofinansowanie zadania pod nazwą Przebudowa drogi gminnej. Chodzi to o Schetynówkę, drogę w Łukowej trzy. Yy, wojewoda zmniejszył nam kwotę trzynaście tysięcy sto piętnaście złotych, co jest wynikiem wartości poprzetargowej. Nikt tutaj tam specjalnie nie ciął, tylko y, składając wniosek, kosztorys inwestorski, też mam to przygotowane jakby tak specjalnie na dzisiejszą y, sesję, była kwota y, i o taką kwotę wnioskowaliśmy, tak jak był kosztorys inwestorski, sześćset trzydzieści dziewięć tysięcy sto złotych. I z tego pierwotnie otrzymaliśmy pięćdziesiąt procent zapewnienia ze strony wojewody, że taka kwota będzie i na tą okoliczność mieliśmy podpisaną stosowną umowę. Później ogłaszając przetarg, no, po przetargu wyszło nieco mniej, nie za dużo, ale mniej, na sześćset dwanaście siedemset siedemdziesiąt jeden dziewięćdziesiąt trzy y, grosza. I z tej kwoty znowuż podaliśmy informację do Urzędu Wojewódzkiego i pięćdziesiąt procent, czyli o te trzynaście tysięcy sto piętnaście złotych zostało zmniejszone dofinansowanie, a czyli dokładnie otrzymamy dofinansowanie pięćdziesiąt procent, ale już wartości poprzetargowej. Teraz jeśli coś by tam wyszło w ramach, w ramach robót uzupełniających do wykonania, to oczywiście będzie tylko i wyłącznie po naszej stronie. I druga, przy środków pozyskanych z samorządu województwa lubelskiego, czyli też nam jakby samorząd województwa zmniejsza o kwotę dziewięćdziesiąt pięć tysięcy sto jeden złotych na zadanie budowa szlaku pieszego dla użytku publicznego w miejscowości Łukowa. Podobna procedura, podobna zasada, tylko kwoty nieco inne. Dotyczy sprawa chodnika, już znowuż tak po naszemu wiemy, o czym mówimy, od drogi wojewódzkiej osiemset czterdzieści dziewięć. Tutaj będzie się ten, ten ciąg pieszy kończył na łuku tej drogi gminnej, ponad kilometr chodnika z miejscami parkingowymi tutaj przy szkole, vis-a-vis szkoły.
Trzecie, zwiększa się wydatki budżetu gminy i tutaj jest kwota dość też znaczna, sto sześć tysięcy osiemset siedemdziesiąt dwa z przeznaczeniem na, i teraz tą kwotę osiemdziesiąt siedem dziewięćset dwa trzydzieści osiem, tylko teraz jakśmy tam podjęli, pod, podjęli uchwałę o y, pełnych dziewięćset trzy złote, to może i tutaj należałoby wprowadzić te, zaokrąglić, bo później nie będzie spójności w dokumentach. Czyli osiemdziesiąt siedem tysięcy dziewięćset trzy, to już sobie poprawimy. I to jest jakby następstwo czy efekt pierwszej podjętej uchwały dzisiaj. I na to musieliśmy jakby pieniążków w budżecie szukać. No, decyzje były podjęte wcześniej. Teraz jakby formalności musi stać się zadość. Musimy znaleźć pieniądze, których nie mamy, no ale będzie jakby dalsza część mówiła. Punkt czwarty. Zmniejsza się wydatki, czyli musimy już tak po chłopsku mówiąc coś ciąć w budżecie, aby krzyżówka zagrała. Zmniejsza się wydatki budżetu gminy o kwotę sto dziewięćdziesiąt siedem tysięcy sto trzydzieści osiem złotych i trzydzieści osiem groszy w zakresie remontu pomieszczeń po lekarza w budynku Ośrodku Zdrowia w Łukowej, kwota trzydzieści dziewięć i pół. I to jest, to są te pieniądze, które no cały czas one były wirtualne, teraz wiemy, że wirtualne. Nie, i nie myślimy w tym roku już o tym remoncie, bo i tak jeszcze wiele nam będzie brakowało, żeby domknąć budżet. Jest to kwota trzydzieści dziewięć i pół. To zadanie nie jest rozpoczęte, mamy jedynie wykonany kosztorys inwestorski, który no, jest w naszym posiadaniu i zawsze można do zadania przystąpić. Bo szczerze mówiąc nie ma już w żadnej szufladce żadnych rezerw, a to zadanie nie rozpoczynaliśmy, szczerze mówiąc celowo, bo to było jedyne zadanie, które nie miało dofinansowania zewnętrznego czy też unijnego, które by no, powodowało utratę jakichś środków. Tylko i wyłącznie zadania nasze. Przebudowy, jakby następny podpunkt, przebudowy wysypiska odpadów komunalnych w Podsośninie jedenaście tysięcy. Przypominamy sobie, że na y, majowej sesji Rady zabraliśmy już na zniwelowanie tej dziury budżetowej, która była jakby wynikiem mniejszych, mniejszej nadwyżki niż zakładaliśmy. Zabraliśmy z tego miejsca sto tysięcy, a mieliśmy sto jedenaście. Teraz jest jakby propozycja, żeby zamieść już wszystko. Między innymi z tego względu, że mamy już decyzję, na, mamy zgodę na dalszą eksploatację naszego wysypiska do końca czerwca trzynastego roku.
I rozbudowy parkingu samochodów osobowych w miejscowości Chmielnik. Była kwota tam dwa razy po trzydzieści. W zasadzie projekty wszystko mamy porobione, mamy wszystko gotowe do składania wniosku do lokalnej grupy działania. Najprawdopodobniej jeszcze nie jutro, to w piątek wniosek już złożymy, czyli łączymy tutaj parking przy szkole w Chmielku wraz z tą podkową przy świetlicy, z tym miejscem dla wysiadania dzieci, że, że, że tam autobus wiozą dzieci, będzie wjeżdżał. Oczywiście już i to miejsce parkingowe, jakby uporządkowanie terenu przed samą świetlicą, no i przede wszystkim z tym punktem wysiadania dla dzieci. I z tych dwóch, i z tej drogi dojazdowej, z tych trzech haseł, od projektów, od map i tak dalej, no taka kwota nam jeszcze na tą chwilę zbywa. Żeby coś zacząć, to o tym mowy nie ma, bo najpierw trzeba złożyć wniosek, to, to pierwsza sprawa, a drogi dojazdowej nie robimy z dwóch względów, że najpierw musimy zrobić remont stadionu, a w zasadzie jeszcze przed remontem stadionu plac zabaw. Remont stadionu mieliśmy już i byliśmy gotowi do tego, żeby tam te pesze odwodnieniowe sprawy robić, tylko teraz jak już poszliśmy w place zabaw dla dzieci, to i tak ta nasza robota byłaby stratowana samochodami. Czyli najpierw plac zabaw dla dzieci, po kolei później remont tej, tej płyty stadionu i na końcu drogi dojazdowej. Temat na rok przyszły, jeśli budżet na to pozwoli. Projektowo jesteśmy do tego przygotowani, pozwolenie na budowę mamy na te trzy zadania. Czyli też gdyby ta wersja przeszła, bo gdzieś szukać musimy, to w zasadzie to tylko te możliwości były, co w, w projekcie uchwały. No i przechodzimy na drugą stronę tego projektu. Zmniejsza się rezerwę celową zarezerwowaną na zarządzanie kryzysowe i tak dalej o kwotę dwa i pół tysiąca, zakup Motoroli, takich tych telefonów do tych spraw obrony cywilnej, zarządzania kryzysowego, czyli te stare urządzenia jeszcze z lat może siedemdziesiątych, a może i sześćdziesiątych już idą w niepamięć. Każda gmina musiała zakupić taką Motorolę. I zmniejsza się przychody budżetu gminy o kwotę osiemnaście tysięcy czterysta sześćdziesiąt siedem złotych dziewięćdziesiąt jeden groszy. To są dokładnie ta kwota z nadwyżki środków obrotowych Zakładu Gospodarki Komunalnej z punktu pierwszego z pierwszej strony projektu uchwały. Teraz, żeby już się nie zatrzymywać, czy, czy jakby drugi raz później nie powtarzać, jak już jesteśmy przy budżecie, w jakiej sytuacji jesteśmy, w jakiej kondycji jesteśmy. Tak, przypominamy sobie, że Przyje-, przyjmując budżet, zakładaliśmy milion złotych pożyczki. Pożyczki, no i tak poszliśmy, że tak powiem, na maksa i Wojewódzki Fundusz też. Yy, mieliśmy pożyczki sto tysięcy, yy, przepraszam, dziewięćset tysięcy, czyli o sto tysięcy jakby jesteśmy już tutaj, widełki nam się rozchodzą. To jest jedna sprawa. I yy, jesteśmy winni szkołom, dyrektorom szkół, krótko mówiąc, yy, z artykułu trzydzieści Karty Nauczyciela kwotę sto trzydzieści, tam około sto trzydzieści siedem tysięcy, czyli to już należy jakby dodać jedno i drugie. Jesteśmy też winni dyrektorom szkół odprawy tam, gdzie one będą, bo w żadnym budżecie żadnego dyrektora nie ma odpraw dla nauczycieli. Po prostu już budżet nie wytrzymywał i, i nie mogliśmy tego sztucznie rozpasać, bo, bo to i tak mijało się z celem. Można było założyć, mieliśmy przyzwolenie do miliona złotych pożyczki i tej kwoty nie mogliśmy przekroczyć. Yy, czyli tutaj tej kwoty, szczerze mówiąc, w tym momencie jeszcze nie znamy. Ona będzie znana no, ostatniego sierpnia lub pierwszego września. Yy, no, to, że odprawy będą, to jesteśmy przekonani o tym, że będą. Zresztą wiemy też i dlaczego. No, nastąpiła jakby obniżenia, nastąpiło obniżenie stopnia organizacyjnego szkoły w Osuchach i z racji tego czwarta, piąta, szósta klasa ubywa i też będzie musiało ubyć iluś nauczycieli. No i w ślad za tym pójdą wypowiedzenia. To, że czwartej, piątej, szóstej klasy nie będzie w Osuchach, nie znaczy, że to będzie już żywa jakby oszczędność, bo odprawy spowodują to, że tej oszczędności w tym roku jeszcze nie będzie. Ona się dopiero pojawi od stycznia. To jakby jest kolejna sprawa. No i zakładaliśmy nadwyżki budżetowej, przypominamy sobie, na sześćset trzydzieści, tam jak dobrze pamiętam, dwa czy ileś tysięcy, a mieliśmy niecałe sto czterdzieści tysięcy. I znowuż ta różnica to poszła jakby w nasze te widełki, które się rozchodziły. Na majowej sesji zlikwidowaliśmy trochę tą dziurę budżetową, już tak po chłopsku mówiąc, tą dziurę budżetową o wycięcie remontu czy modernizacji stacji hydroforowej, bo ten wniosek też został złożony, w tym momencie jest rozpatrywany w PROW-ie w Lublinie. No i rezerwy, te, które już wiedzieliśmy wtedy, z chodnika i z GOK-u po pięćdziesiąt tysięcy i pięćdziesiąt i sto tysięcy z wysypiska. Czyli na dzień dzisiejszy y, brakuje nam do zrównoważenia budżetu dwieście pięćdziesiąt, no to tak minimum z tytułu samej tej nadwyżki, plus te sto trzydzieści kilka z karty nauczyciela, plus ewentualne odprawy, plus te sto tysięcy, które y, Wzięliśmy pożyczkę mniejszą, nie mamy, szczerze mówiąc, w tym momencie skąd wziąć. No. Yy, czyli tak jakby to wszystko razem podliczał, to pięćset tysięcy w tym momencie musimy mieć w pamięci. Yy, owszem, spodziewamy się pod koniec roku, jeśli tam się nic nadzwyczajnego nie wydarzy, pewnych umorzeń z yy, Wojewódzkim Funduszem Ochrony Środowiska, no ale to trudno oddzielić skórę na niedźwiedziu. Tego jeszcze nie mamy i na spłatę tamtych odsetek, tak, one są, no właśnie, one są, są jakby uwzględnione i tego w tym momencie jeszcze nie możemy uruchamiać, nie?
Nie są w składzie, to spłata zero będzie.
Czyli yy, jakby nie liczył, niech będzie po myśli, yy, to i tak budżetu nie domkniemy. I tak staniemy przed yy, dylematem pod koniec roku, yy, no, najprawdopodobniej wzięcia paru złotych kredytu, nawet komercyjnego, bo preferencyjnego tu już nie mamy. Yy, bo nawet kredyty pomostowe, to i tak one są na dwa trzy miesiące, żeby posiłkować się tylko i wyłącznie tymi pieniążkami unijnymi. My te pieniądze mamy ujęte w dochodach, to czyli tu by się dla nas nic nie zmieniało. Liczymy na to, że, że zarówno z Ośrodka Zdrowia, jak i z kanalizacji, jak i z tego szlaku pieszego, z tych pieniążków unijnych, pieniążki w tym roku do nas wrócą, tak jak i od, od, od wojewody na drogę wrócą, tak jak i wrócą do obu y, placów zabaw, zarówno w Chmielku, jak i w Łukowie. I teraz po to o tym mówię, żeby nam się łatwiej rozmawiało, dyskutowało, bo y, można wrzucać kamyczki do budżetu, nie ma problem, to można, można to rozpasać, tylko żebyśmy mieli świadomość sytuacji budżetowej gminy.